Hejka, tu Nastka. Dzisiaj gramy w grę, jakąś gimnastykę. Nagle na to wpadłam. Ocena dziewięćdziesiąt sześć procent. Czy tam dziewięćdziesiąt dziewięć? Ale ja nie wiem, co o co w niej chodzi. Jeszcze! Ale się dowiemy. Nie. Mam dwie pary na sobie. A! Ale, czyli co, ja mam się przebrać? Nie! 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 <laughs> Chcę mieć mojego skina. Ale jak nalegacie, to już zrobię jakiegoś. Nalegacie. Wy jedni. Tak nalegacie, że... A! Skandal. Matko, kobieto. O matko! I pu, pu. I hop. Ej, to mi się podoba. Ej, a... Co ja na... To co? Rozciąg. A tutaj się... To najpierw musimy się rozciągnąć. Czekajcie. Tu jest metoda rozciągania, tak? Okej, to... Hop. Lewo, prawo, lewo, prawo. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo, prawo. Prawo. Teraz. O. Lewo, prawo, lewo, prawo. Okej. Motyl. Teraz prawe, proszę. Podział w lewo. Wow! Okej, jesteśmy teraz. Skrzynia. Ale... Tylko, że ja... Ej, ale gdzie tu jest?
Tylko że ja chcę... <laughs> Nie kumają mnie. O, tu. Czekajcie, to na to jest to. Ej, patrzcie na to. Ale ja naprawdę tutaj... Ja nie wiem. Pff. Ej, słuchajcie. To te kulki. Ja nie mogę. Ja kiedyś byłam na takim czymś i słuchajcie. Zgadnijcie, co się stało. Dobrze się nie skończyło. Um, um, źle się skończyło. Bardzo źle. <laughs> Teraz też tutaj spadłam. Zaraz tutaj sobie złamię nogę. No naprawdę. Ej, dobra, czekajcie, uwaga. Ej, fajne to. O, pyk. I... Co? I to tyle? Pff. Podnieść rękę. Co? A ja wiem, do czego to jest. Wiem, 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 wiem. Czekajcie, ja wiem. I że tutaj jakby lądujesz. Biegnie. Patrzcie na to. Eee, ej, to jest fajnie, mi się to bardzo podoba. Ui! Ej, gdzie ja weszłam? Nie! Dajcie wyjść! To jest jakaś taka trampolina? I ta gra jest dziwna. Zbyt dużo osób chyba w nią nie gra. O, baby! O, baby! O, baby! Kocham o, baby! O, baby, o, baby, o, baby!
Nie umarłam? Bez sensu! Tu się nie umiera. Ja nie chcę, żeby to się przykryło. Aaaa! Czy to coś się... <laughs> Nie przekręcaj się, a mniej mi się waż. Oh yes! Oh yeah! Tylko nie to! Dobrze mi nie poszło, co? Awatar. To ja jeszcze mogę włosy zmienić? Tylko że ja inaczej... Mm, taki kitek. Nie, ja lubię takie rozpuszczone. Czyli co, ja tutaj mogę się ubierać? Chcę takie, nie takie. Dobra. Okej, teraz... Uuu. <laughs> Ej, te twarze akurat nie wyglądają zbyt dobrze. O matko. Jak to jak wygląda? To pewnie najlepsze, co? Co nie? Te twarze nic nie zmieniają. Chyba. Nie, wiecie, ja chyba nie powinnam zmieniać. Co się stało mojej skórze? Muszę dopasować. Uff. Mm, nie chcę jakiejś... Nie dziękuję. Ja mam wszystko moje. Czyli... Ale ja nie mam tych rękawiczek. Ja mnie w ogóle miałam tego warkocza? What? Dołącz! Przerwa w konkursie. Przerwa w konkursie? Ej, dobra, to to nie jest takie nudne! Uwaga. I trzy, dwa, jeden.
Uwaga. I pyk, pyk, pyk. Tak. Mm, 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 mm. Ej, to jest fajne, że takie... Jak ono to... Znaczy, ja jak to? Jak ja, ja... Bea? Czy jesteś got? Nie! Wybierz Beat konkurs, rozpocznij się wy... Czekajcie, nie mogę... Nie mogę chodzić, a dobra, mogę. Coś mi się pomyliło. Pacyficzne. Pacyficzne? Nie widzę tutaj, ale będę tak, dobra. Tutaj będę zaczynała i wtedy pyk, pyk, pyk. I wtedy tak, i wtedy piu, piu. I wtedy pyk, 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 hop. Ej, no a fajne te... A to mi się chyba najbardziej podoba. To nie fajne? To nie... Ej, to mi pasuje? I pyk, pyk. Dobra, e, zaczynamy, zaczynamy. Dobra. Stresuję się. Ja dokładnie nie wiem, jak to będzie to wszystko tak.
Tak. Tylko, że nie kumam tego czegoś. Yy. Osiem! Konkurs rozpocznie się w trzy sekundy? Okej. Jestem gotowa, jestem gotowa, jestem gotowa, jestem gotowa. Konkurs już się rozpoczął. Rozpoczął? Nie! Na tym. Nie, nie, żartuję, żartuję, ja nie chcę na konkurs! Oglądamy. Jeden, bo ona nic nie robi. No hello, rób coś. Ty jedna. No. Eee, tyle? Robi się, robi się. Dla, za to, że... Eee, no wiecie. To koniec czasu. To, to, no Kicia, nie wchodź mi tu na kompa. Słuchajcie. Nawet nie zauważyłam, że tu... sto dziewięćdziesiąt dziewięć? Ile tu jest ludzi? Jakaś piątka. <laughs> A tu numer. Mm. Napiszcie, czy macie w komentarzach, czy macie zwierzaka. I jakie to wasze ulubione zwierzę. Moje to kot i świnka morska. Nie chodź mi po kąpie. Teraz ja! Ja muszę fanu zaimpozować, a nie, że ty mi, Kicia, chodzisz. Dobra. Uwaga. Piu, pup. Okej, teraz. Okej, i... Okej, kto teraz? Co, ładnie? O.
Coś ci nie wyszło. No nawet ładnie, ładnie. Dwójeczka! Bo ja nie oc- ja oceniam też po wyglądzie. Te włosy, no nie lubię zbyt takich pomponów, znaczy sama takie czasami noszę. Ta twarz i ten grzyb. Ja się... A ty twarz ładna, skóra też, ale to tutaj to mega nie pasuje. Co? Ej, ja chcę zobaczyć wyniki. Gdzie się tu patrzy na wyniki? Ona ma... Ej, ona ma jakiegoś V I P a. Ej, ty, ona ma V I P a. Ej, ja też chcę V I P a. To są takie rzeczy? Czy ona ma V I P a? Ja nie kumam już dzisiaj nic. Nic nie kumam, bo jestem niewyspana. O szóstej wstałam. Potem o jakiejś szóstej pięćdziesiąt mówię, mama mnie nie przychodzi obudzić. No to poszłam spać i spałam dziesięć minut, a mama mnie o siódmej budzi. <sighs> Nie wyspałam się. Jak zawsze. Kobieto, z tej maty się nie robi. Na tą matę się ląduje. Ty masz... Ja nie wiem. Dobra. Yy, dobra, ja nie... Będzie koniec odcinka, ale ja chcę zobaczyć tego, wyniki. Koniec czasu. Czy jeszcze ktoś? No proszę, powiedzcie, że nie. Powiedzcie, że nie. <gasps> Zwycięzcą jest... What? What? What if... Czemu ona? Ona była najbrzydsza. Dobra, pa.